Dzień dobry. Dzisiaj znowu z roweru. Znowu z roweru, dlatego że, no szczerze mówiąc, myślę, że oglądanie mojej mordy nie jest znowu aż tak ciekawe, jak trochę plenerów i trochę pejzaży, szczególnie takich ładnych jak tutaj. Dzisiaj dwa słowa powiemy sobie o tym, jak utracić kontrolę. Bo to jest dosyć częste pytanie, które zdarza się, że jest mi zadawane w rozmaitych tam formach komunikacji. Więc powiem Państwu tak. Żeby stracić kontrolę, istnieje na to prosty sposób, bardzo prosty sposób, o którym powiem Państwu za chwilę, ale zanim o tym powiem, chciałbym coś wyjaśnić. Mianowicie tak, w ogóle jeżeli zamierzamy używać tego terminu, że trzeba stracić kontrolę, mówimy oczywiście o lęku, głównie o depresji też. Jeżeli to jest tak, że masz stracić kontrolę, no to musisz najpierw tą kontrolę mieć, nie? Bo nie możesz stracić czegoś, czego nie masz. Prawda? Więc musisz mieć albo wierzyć, że tą kontrolę masz. Teraz, czy to jest prawda? Czy rzeczywiście masz kontrolę nad lękiem, którą możesz stracić lub nie? Czy rzeczywiście tak jest? Jeżeli masz, no to jesteś w tej bardzo nielicznej grupie. Ja szczerze mówiąc nie spotkałem nigdy nikogo, kto by miał, ale jeżeli masz kontrolę, to właściwie w ogóle nie musisz jej tracić. I każdy, kto ci mówi, że powinieneś ją stracić, chce ci źle. No bo jeżeli masz kontrolę nad lękiem, to możesz sobie go wyłączyć, kiedy chcesz. Na tym polega kontrola, że sobie możesz zrobić z nią co chcesz, nie? Z tym, nad czym masz kontrolę, czyli z lękiem w tym przypadku. Więc sobie po prostu wyłącz lęk i jest po zaburzeniu. Po sprawie, jeżeli masz kontrolę. Jeżeli nie masz kontroli, to sprawa wygląda trochę inaczej, ale też nie jest beznadziejna. Bo jeżeli nie masz kontroli nad lękiem, to prawdopodobnie popełniasz błąd, który wielu ludzi popełnia. Mianowicie, usłyszawszy, że trzeba kontrolę stracić, skupiamy się na tym, żeby stracić kontrolę, a nie na tym, żeby zaufać. A jedno bez drugiego nie może działać. Teraz, dlaczego? Otóż jeżeli chcesz mieć nad czymś kontrolę, nie mówię, że masz, ale jeżeli chcesz mieć nad czymś kontrolę, to prawdopodobnie chcesz ją mieć, dlatego że nie ufasz. W momencie, gdybyś miał zaufanie, to wyłącza całą dalszą rozmowę, nie? Nie musisz mieć kontroli, jeśli ufasz. Jesteś wtedy spokojny, wyluzowany i wszystko gra.
Więc jeżeli chcesz mieć kontrolę, to zakładamy, że masz problemy z zaufaniem. Do czego, do kogo? Ktoś może zapytać. No w przypadku lęku i depresji do siebie oczywiście. Do tego, czy dasz sobie radę, jeśli to się zdarzy, nie? Dlatego nie chodzisz do miejsc, gdzie cię łapie, bo obawiasz się i w ten sposób próbujesz mieć kontrolę, nie? Bo obawiasz się, że jak cię złapie, to sobie nie poradzisz, to umrzesz, zemdlejesz, padniesz, zachorujesz, nie wiem, ludzie cię zjedzą, smok cię zje, cokolwiek. Dlatego nie chcesz stracić fikcyjnie posiadanej kontroli. W związku z czym moja rada jest bardzo prosta w tej sytuacji. Jeżeli tak jest, to skup się na tym, jak zaufać. I staraj się zaufać, a nie stracić kontrolę. To jest duża różnica. Bo kiedy zaufasz, kontroli nie będziesz potrzebował. Musisz zaufać sobie, że sobie z tym poradzisz. Że kiedy cię weźmie, że kiedy coś się stanie, coś, czego nie chcesz, to sobie i tak z tym poradzisz. Może będzie nieprzyjemnie, może będziesz się bał, może głupie myśli ci będą przychodzić do głowy. Zwykle przychodzą. Ale i tak sobie poradzisz. I wtedy sprawy zaczynają wyglądać zupełnie inaczej, bo wtedy już nie musisz tracić kontroli. Musisz tylko zaufać sobie, albo Bogu, albo biologii, albo czemukolwiek, w co tam wierzysz, że jednak będzie ok, kiedy ci się to przytrafi. Teraz to, co obiecałem na początku, dla wszystkich tych z Państwa, którzy nie chcą się w to bawić, bo to może być trudne i nieprzyjemne, istnieje bardzo prosty sposób na to, żeby utracić kontrolę. Otóż pigułka gwałtu jest takim sposobem. Musisz znaleźć dealera, kupić od niego pigułkę gwałtu, zaufanego dealera, nie? Żebyś się nie otruł, i zażyć wieczorem, a następnie pójść na spacer do miasta. Pełnego, powiedzmy, nie wiem, nocnych klubów albo do jakiejś takiej dzielnicy zabawy i uciech. Wtedy będziesz miał szansę doświadczyć tego, czym jest utrata kontroli i jak fajnie może być, kiedy tą kontrolę stracisz. Będziesz też mógł zweryfikować, czy ktoś, kto radzi ci, żebyś stracił kontrolę, rzeczywiście ma rację. No najlepiej to zweryfikować na jakby własnym doświadczeniu. Nie? Jedyny minus, jaki może z tym, jedyny minus tego rozwiązania i problem, jaki może z tym być, jest oczywiście taki, że możesz niewiele pamiętać później, ale to może nawet i dobrze. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.